Jak wybrać interkom, żeby rozmawiać z ludźmi w kasku, jak jeździsz na motocyklu? Na przykładzie Interphona pokażę Wam póki co trzy, a może sześć opcji, ale najpierw trzy. Warto odpowiedzieć sobie na pytanie, z iloma osobami chcesz rozmawiać. Jeżeli tylko i wyłącznie z pasażerem albo pasażerką, czyli dwie osoby, wystarczy Ci podstawowe urządzenie U COM sześć R,
które paruje się na podstawie protokołu interkomowego Anycom.
Parujesz dwa urządzenia, rozmawiasz, zapominasz, nie zależy Ci na dużym zasięgu. Jeżeli masz określoną grupę czterech znajomych, wtedy wybierzesz siedem R.
On też kontaktuje się protokołem Intercom przez Bluetooth.
Parujesz maksymalnie cztery urządzenia, masz użyteczny zasięg i cieszysz się rozmową. Ale jeżeli chcesz pójść o krok wyżej, bo nie wiesz, jakie urządzenia mają twoi znajomi i w jakiej technologii, wybierz najbardziej zaawansowany model U COM osiem R, który kontaktuje się na podstawie sieci Mesh. Tutaj nie trzeba już